Zbadać to miejsce i zobaczyć, do którego doszliśmy. Okej. O. Wiecie, jaka teraz woda wypływa tutaj, nie? Syf tam. Jak my chodzimy, mącimy to. Kurwa. Lecimy, wracamy. Oj. Jak widać, nie jesteśmy tu sami, nie?
I droga powrotna. Zawsze się tak wydaje, że wraca się szybciej. No. Ale tu chyba tego miejsca za bardzo niebezpiecznie.
Ale gonimy, uciekają nasi towarzysze. Zobaczcie, tutaj też dwa płyną.
Także kawał drogi żeśmy przeszli.
Tu?
Oj, plecy to mnie będą bolały.
No. Powiem wam, że się spociłem.
No, 200 metrów się idzie, tak? A tutaj nie wiem ile. Na pinesce zobaczymy.
No.
Dopiero. Ty, a ciekawe, czy na tych koordynatach na przykład na nie? Nie ma. Nie ma.
Ale zobaczcie, jaki to jest żelbet nad nami, że niby niecałe 2 metry ziemi, a zasięgu nie ma, nie?
Uwaga. No tak. Ale żelbet to akurat nie dziwne, bo masz metal, nie?
No.
O, jak dobrze się wyprostować.
No.
Chociaż na chwilę. Bo tutaj to jest zawsze, wiesz, zawalone.
Najgorszy będzie ten odcinek tutaj, kawałek.
No tak, to przejść.
Uwaga, uwaga! Tu jest.
Uwaga, gdzie opona?
Tu też nie wchodź w dziurę. Nieodwłoczne wrażenia, że łażą po mnie, kurwa. Mędy ciągle.
Nie, tam bym się nie odważył.
<laughs>
Bo dla nich to śmierć też.
No.
Ale nie wiem, którą dokładnie.
Uwaga, głębiej.
Uwaga! O, tu głęboko bardzo.
Unikamy ściany tamtej strony.
O ja.
Chyba jest temat na eksplorację, ale to jest już ekstremalne.
No. Nie. Ta, pianka.
Ja znaczy, najlepszy jest suchy skafander. Ja nie mam papierów na suchy, dlatego ja nie mam suchego.
No. No.
Ale mam papiery na mokry.
<laughs>
No, wiesz. Ale nie mam papierów na jaskiniowe nurkowanie.
No.
A tutaj też jest na naokoło. Ale zwracam ci uwagę, patrz.
No, to jest.
Patrz, Radek. Że woda... Tu jest najciszej, to nagram to od razu.
No.
Słuchaj, tutaj jest widać, dokąd ta woda faktycznie może tu być.
Dokąd to sięgać, nie? Podczas ulew jakichś większych stanów.
Albo po roztopach.
No.
To tu musi być wesoło.
No zobacz, ile tu piasku naniosło.
Tu musi być wesoło.
O kurde. Dobra, jesteśmy przy ekstremie. Cześć kolego.
Ma biały brzuszek.
No.
Nie jest może szczur.
Nie, to są jakieś ryjówki, coś. Zobaczcie. Nie bój się. Kim ty jesteś?
No, co za koleżka?
<laughs> I za wąsy? No. Ale zdezorientowany na maksa. Okej, nie przeszkadzamy. Zobacz, to parę tego jest, nie?
No, trochę jest.
Sprawdzimy, co to jest.
Myślałem, że tu nie bałem go, ale teraz uwaga tu na ręce. Wejdziesz z plecakiem? Nie, nie zrzuciłem go.
Kurwa.
Chyba zrzuciłem.
Jest w wodzie.
Jest?
Ale, no, ale olbrzym.
Masz, to ci podam. Dobra, ja zajdę. O skurwie wielki ty.
Dobrze mów.
Dobra.
Tu jest taka blacha wystaje po lewej ze ściany.
Gdzie? Gdzie?
Po lewej ze ściany.
Weź plecak ojcu. Jest, wszyscy jesteśmy, tak? Już w komplecie?
Moment.
O ja. Mam nadzieję, że ja nie mam gdzieś w kapturze tej mędy.
Uwaga. Chodzę wodę. Kurde.
Umiem popsuć imprezę, nie?
Uwaga.
Murek.
No chodź.
Czysto? Ja tu cię obejrzę, ciebie też.
Czysto, nie widać, nie widać, ale my jesteśmy czarni.
Czekaj. Tu jest nie, czysto, a ja z tyłu mniej więcej tak?
Czysto, ale masz otwarty plecak, może być?
Kurwa, otwarty?
No.
Dobra, ale zaraz.
Ja założę, nie patrz. To w sumie nie jest aż tak tajne miejsce, to nie jest.
Oj.
O!
Uwaga.
Czy mi się wydaje, czy cug jest odwrotny, chyba do środka idzie, nie? Zobacz.
Chyba tak.
Nie?
Woda w tą, a powietrze w tamtą.
No.
Chociaż czekaj.
Czuję, jak mi w twarz wieje, wiesz? I nie ma tej pary teraz, co?
Patrz. Ale zaraz za tym wyjściem tutaj to się odwróci.
No. <laughs> Oj, uwaga, dziura. Skubańce. Małe, czarne.
Chyba człowiek był szczęśliwszy, jak nie wiedział, co to jest.
No.
A tu
Łapiemy pineskę, czy nie? Czy znajdziemy?
możemy złapać.
Złapiemy, sprawdzimy.
O ile się złapie, nie?
No. Ale powiem, że człowiek zapomina o tych pająkach, jak jest. Oj, oj, oj. Tak.
Nie wiem, czy złapię tu deskę. To już chyba słabo będzie.
O.
Musiałbym wyjść.
Ale ja zasięg chyba łapię.
Zasięg jest,
No, raporty dostaję, nie?
ale tego nie ma.
Aha.
Czekaj, to chyba powoli łapię.
Aha. Ale nie, idąc tu człowiek zapomina, bo to za chwilę się wyprostowywuje. A koledzy wiszą tuż nad głową. Kurka. Jeszcze ze 100 metrów i powinno być wyżej. Oj. Sorry. Już mam, wracając, woda jest zmącona. Nie widać dziury. O, jaka gimnastyka. Film o niczym. <laughs> Ale tak jak Paweł powiedział, z czystym sumieniem można polecić to miejsce, jeśli ktoś takie miejsca lubi. My oczywiście się wybraliśmy po dużej ulewie w nocy. Jest duży stan wody, co nieco nam utrudnia, ale i stwarza atrakcji. O, jak tu. O. Już jest całkiem zabawnie, nie widać dna. Było kilka ciekawych dziur. O ja. Przepraszam za mięso. Okej. Dobra. Dochodzimy do miejsca, gdzie można chwilę odpocząć i kości rozprostować. O, wow. Ekipa podąża dalej. No muszę wam powiedzieć, że idzie dostać w kość. Tam już majaczy wyjście. Przed nami jeszcze trudny przepust. Postaram wam się pokazać, jak chłopacy będą przechodzić. Okej. Dochodzimy do ostatniego etapu. Ten przepust jest piękny tutaj. Kaskada. Pięknie to wygląda. Zobaczcie to. Co to jest? Zobaczcie. Czarne. Zobacz, widziałeś, Paweł, to? Zobacz.
Ciągam się cegły.
Ale czarne.
Może.
Zobaczcie.
Grzyb?
Nie wiem, nie mam pojęcia. A nie.
To kuchni z hałdy?
Albo się sączy, to...
Albo kuchni z hałdy.
No, może być. Czarne, czarne. Nie?
A tutaj źródlanka. Proszę.
A tu zobaczcie jakie, o. No, źródlanka. Powodzenia. Ale tu jest co? Cześć. Dobra. Musimy tam zejść. Okej? No ja. Jest zabawa, nie? Cześć. No. O! No. Tak jak mówiłem, film o niczym. <laughs> Ale echo hałas się niesie potężnie. O. Wszędzie dobrze, ale na wierzchu najlepiej. Na zewnątrz chciałem powiedzieć. Świetnie to wygląda jak... Dobra. Wychodzimy. Część ekipy została na zewnątrz. Zaraz zobaczymy, gdzie są. Fu. Kolego. O. Raz.
Pozdro serdeczne z tego miejsca przy wyjściu już dla Eryka syna, Andriego Znaki, Tomiego, Pawła Gdybego, taty jego, który z nami tutaj chodzimy razem w sumie. Magdy, Madi, znaczy się, Mari Marysieńki, Paleo, Pierona ze Śląska, Gąsiora, o, pozdrawiam Gąsiora. <laughs> O. Oczywiście Olgę ze Sztokholmu też pozdrawiamy. I ogólnie wszystkich. Ciężko spamiętać, ale pozdrawiam. Okej, to wychodzimy. Jak się pięknie świat wygląda na zewnątrz. A. Jeszcze. Uuu. A tutaj ekipa. Masakrycznie jest tam.
A doszliście do takiego...
Tamy.
Tak, mamy, ale gdzie złapałeś ten sygnał?
Studzienka tam jest wywalona i mamy pineskę, nie? Koło Molkę gdzieś blisko byliśmy.
A była tam otworzona u góry?
To z dwie studzienki były takie, no. Przy jednej, tak? Uwaga, uwaga, pod kolana.
I witam was serdecznie na moim kanale.
Wszyscy cali i zdrowi, okej. O kurde.
Znak zapytania.